Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku Góry Stołowe, a dokładniej Błędne Skały. Obszar Błędnych Skał ma powierzchnię około dwudziestu dwóch hektarów. Obejmują swoim zasięgiem zespół osobliwych form skalnych o wysokości od sześciu do jedenastu metrów, wytworzonymi wskutek wietrzenia piaskowca ciosowego. Błędne Skały to labirynt szczelin i zaułków, niekiedy niezwykle wąskich, oddzielających bloki skalne kilkunastometrowej wysokości. Na terenie Błędnych Skał znajduje się punkt widokowy na platformie o nazwie Skalne Czasze. Widoczny stąd jest między innymi Szczeliniec Wielki i Mały, a przy dobrej widoczności zobaczyć możemy także Karkonosze. Często to miejsce jest w cieniu Szczelińca Wielkiego. Uważam, że jest to niesprawiedliwe. Bardzo polecam Siodło, Kurza Stopka, Labirynt, Tunel czy Wielka Sala. W pobliżu Błędnych Skał znajduje się Głaz Trzech Krzyży. Był to pilnie strzeżony punkt celny między Hrabstwem Kłodzkim a Królestwem Czech. Na głazie tym znajduje się szereg dat, które, jak mówi legenda, ryto dla upamiętnienia przyłapania przemytników. Najstarsza tysiąc sześćset szesnasty rok.
Słuchajcie, nie wiem, czy tu widać, ale ja będę miał problem, żeby się zmieścić. O Boże. Naprawdę jest ciężko. Ojej. Cały się wybrudzę, bo te skały są naprawdę mokre. O ja. To nie było łatwe. Słuchajcie, te przejścia naprawdę są super. Są wąskie dla takiego gościa jak ja, który ma dwa metry. To jest naprawdę ciężko, ale bardzo mi się to podoba. Właśnie wracamy z Błędnych Skał. Powiem wam szczerze, że zrobiły na mnie ogromne wrażenie. Formacje skalne przepiękne, różne kształty, wąskie przejścia. Naprawdę warte miejsce odwiedzenia. Polecam przy okazji zwiedzenia Szczelińca. Wjazd, parking trzydzieści złotych, wejście na trasę dwanaście złotych. Ktoś powie dużo, ktoś powie mało, ale myślę, że naprawdę warto. Trzymajcie się, dzięki, że byliście i do zobaczenia.
twenty-nine and I find myself.
Brałem butelkę, także uważajcie, jak najmniejsze plecaki, bo naprawdę szczeliny są wąskie.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.